Arkham Radio zaprasza do wysłuchania audycji.
Księga Otwartych Drzwi. Tutaj mamy do czynienia z pozycją niezwykle enigmatyczną, gdyż władze uniwersyteckie nie wyraziły jeszcze ostatecznej zgody na prowadzenie badań z użyciem tego tekstu. Jak Państwo widzicie, jest to manuskrypt dość stary i o ile nam wiadomo o niezbyt dobrze zachowanych stronicach. Ma też niezwykle solidną drewnianą okładkę w kształcie, jak Państwo widzą, podobną do drzwi. Spina ją żelazna klamra z miejscem na kluczyk, którego nie posiadamy. Niestety metodami ślusarskimi nie udało się tego niewielkiego zamka sforsować. Wysoce prawdopodobne, że mechanizm jest zwyczajnie popsuty i nawet posiadanie klucza wiele by tutaj nie pomogło. Oczywiście można by po prostu uszkodzić klamrę lub fragment okładki, by dostać się do środka, ale ze względu na marny stan okładek doktor Armitage nie zdecydował się wyrazić na to zgody. Póki co badamy ją jak możemy bez otwierania. Księgę otrzymaliśmy 6 lat temu jako darowiznę od pani Norny Cavendish, mieszkanki Arkham, która znalazła ją w piwnicach swojego domu. Niestety pani Cavendish zmarła bezdzietnie około roku później, ale w testamencie zdążyła zapisać nam znalezione w późniejszym czasie zapiski swojego dziadka, które zdają się dotyczyć tej właśnie książki, którą przewrotnie nazywa on Księgą Otwartych Drzwi. Wynika z nich, że ewidentnie stary pan Cavendish tę księgę otwierał i czytał, a sądząc po niektórych pełnych przesądnego lęku wpisach, być może nawet umyślnie wyrzucił lub zniszczył klucz do klamry. Dziadek ofiarodawczyni w swoich, szczerze mówiąc, dość chaotycznych notatkach często narzeka na ból oczu i pieczenie podczas czytania. Nasuwa to spekulację, że tom zapisany jest drobnym lub niewyraźnym pismem. Oczywiście nie powinni Państwo dawać wiary niektórym z moich dowcipnych kolegów, którzy mogą chcieć wmówić Wam, że litery zostały tam zapisane żywym ogniem, który w trakcie czytania wypala tekst drobnym maczkiem na mięśniu sercowym czytelnika. Co do treści, którą możemy wywnioskować z dziadkowych notatek, to wiele wskazuje na to, że jest to opis demonicznego dworu królewskiego, być może na wzór Dictionnaire Infernal. Pan Cavendish określa szczątkowo opisane w notatkach byty jako podwładnych bezmyślnego sułtana, którego boi się nazywać innym imieniem. Całość jego zapisków jest nacechowana zabobonnym strachem, co wyraża się najwidoczniej w wielokrotnie powtarzanych ostrzeżeniach, aby nie otwierać księgi na stronie 13, bo znajdująca się tam rycina stanowi, tu cytuję, prawdziwą bramę koszmaru.
Niestety dziadek pani Norny Cavendish podczas własnych studiów popadł w starczą demencję i wedle wszelkich wskazań niebywale osłabł na ciele i umyśle, bo im późniejsze notatki staramy się odczytać, tym bardziej chaotyczne i trudne do zrozumienia staje się jego pismo. Pozostaje mieć nadzieję, że kiedy już naszym ekspertom uda się odczytać z tych notatek wszystko, co fizycznie jesteśmy w stanie z nich wyciągnąć, doktor Armitage wyrazi wreszcie zgodę na dostęp do wnętrza woluminu. Uprzedzając Państwa żarty, tak próbowaliśmy do drzwi na okładce zapukać. Nie, jak widać, nikt nam nie otworzył. Przejdźmy do kolejnego regału.